Wezwałem was, panowie, bo mam zdecydowanie niewesołą wiadomość. Jedzie do nas rewizor.
Jaki rewizor?
Co za rewizor?
Rewizor! Ze stolicy incognito. Do tego z tajnym poleceniem.
A to ci dopiero.
Nie było kłopotów, no to już są.
Jezus Maria.
Ledwieśmy weszli do hotelu, a tam młody mężczyzna, całkiem przystojny, w swobodnym ubraniu, chodzi tak jakoś po sali, a na twarzy ma takie jakieś zamyślenie, fizjonomia, zachowanie, a tu na czole dużo, dużo wszystkiego.
Całkiem przystojny, w swobodnym ubraniu.
A gdzieśmy jedli śniadanie? Chyba w szpitalu, co?
Tak jest, w placówce służby zdrowia.
A tak, tak, pamiętam, bo tam stały łóżka. A chorzy, co z chorymi? Chyba wyzdrowieli, co? Bo niezbyt wielu ich tam było.
Zostało dziesięcioro, nie więcej. A cała reszta wyzdrowiała. Może wyda się to panu niesamowite, ale e, odkąd objąłem stanowisko e, kierownicze, chorzy jak muchy zaczęli zdrowieć. Chory jeszcze nie zdąży wejść na salę, a już jest zdrowy.
Ileż to problemów z jednym tylko oczyszczaniem miasta, naprawianiem, poprawianiem. Słowem, najmądrzejszy człowiek miałby kłopoty, ale dzięki Bogu wszystko układa się pomyślnie. Inny chorodniczy oczywiście troszczyłby się o swoje korzyści, ale proszę mi uwierzyć, nawet kiedy kładę się spać, ciągle myślę. Mój Ty Boże, jakby to tak wszystko zorganizować, żeby kierownictwo dostrzegło moją gorliwość i było zadowolone. Czy nagrodzi mnie za to, czy nie, to oczywiście w jego gestii, ale przynajmniej ja będę spokojny w głębi duszy.
Brawo! Brawo! Brawo!